Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj to, co lubicie najbardziej, czyli znalezione w sieci. Kolejna odsłona. Dzisiaj wpadł mi w oko jeden meczyk, który pewnie Was zaskoczy trochę. O, jest. Europa Liga Mistrzów Kobiet. Dzisiaj zaufamy kobitkom i mam nadzieję, że nam żadnego numeru nie wywiną. Aczkolwiek jest coś takiego troszeczkę niepokojącego, ale już Wam mówię. Wpadł mi w oko ten mecz. Valur kobiety, St. Polten kobiety. I w tym meczu gramy, już Wam mówię co. Kurs nie powala, ale widzę, że wy robicie dokładki, czy to do 1,5 gola, czy do czegoś innego i jakoś nawet całkiem fajne kupony klecicie. Brawo dla Was. Słuchajcie, interesuje nas w tym meczu Valur kobiety, St. Polten kobiety. Powyżej 2,5 gola. Powyżej 2,5 gola. Zwykle gramy tak, że tu powinno spadać, ale tym razem spada tutaj. No i dlatego tak troszeczkę mam mieszane uczucia, ale zaryzykujmy. 1,75 płaci Superbet, 1,72 Betfan, 1,72 STS, Fortuna. Także typ na dzisiaj: Liga Mistrzów Kobiet, Valur kobiety, St. Polten kobiety, typ powyżej 2,5 gola w meczu. Trzymajcie się, a za chwileczkę kolejne dni i kolejne znalezione w sieci. Chcę tak nagrać przynajmniej ze 2-3 odcinki jeszcze, żebyście mieli jakby te rzeczy z wyprzedzeniem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się, miłego dnia.